Proxy Viking Drop, ta? I to jeszcze może mam wygrać z tym jakimś masterem. Siema też. Ja wiem, jak tego używać, ale nie wiedziałem, jak ustawić na kilka hotkeyów, bo u Lambo widziałem, że miał sprzęt 5 przycisków podpisanych. Ta, da się, da się, da się. Ja używam tak jakby jednego dla różnych tych, ale da się też 5 podpisać, zmieniając plik tekstowy. Bo no, normalnie to jeden tylko guzik możesz zrobić, że jest, nie tam w tych opcjach hotkeyów, ale jak zedytujesz plik, to możesz tam dopisać po przecinku kilka rzeczy. Uuu, super na Protossa w końcu. Yes. Jeszcze high. O kurczę, jak będzie miło.
SCV ready.
No jest kulturka, bo to jest gra strategiczna.
Not enough minerals.
Sami generałowie w tę grę.
Not enough minerals.
Dobry wieczór, Enzo z Ukrainy. No dobry wieczór, dobry wieczór.
Go ahead.
Chwila.
Additional supply depots.
Protoss, Protoss, Protoss.
Not enough minerals.
To czym go miałem załatwić? Jeszcze raz?
Bad news. I'm go. SCV ready.
<laughs> Proxy Viking Drop. Czekaj, bo staram się to przetworzyć jeszcze w głowie.
SCV ready.
Dobra, to czaman, namówiłeś mnie.
Ah! You scared me. In the rear with the gear. What's go ahead.
Na diamenta.
SCV ready.
Krita Krota. Panie Krit Krot, pan wiesz, z czym się będziesz mierzyć?
Job, huh?
Super taktyka.
What's... Huh?
Już tak ta proba zginie marnie. No co ty liczysz? No.
Bad news? Something in the way. Huh?
Command center upgrade complete. Not enough minerals.
Bad news?
Uda się, uda się, uda się.
Not enough minerals. Not enough minerals.
SC.
Not enough minerals. Not enough minerals.
Got something for me to kill?
Additional supply depots required.
Whole lot of pain.
Myślę, że Twilight Council to w miarę spoko dla mnie.
I'm listening.
Add-on complete.
Yes.
I'm going. Death from above.
Ile to kasy w ogóle kosztuje Viking? 150, weź to uzbieraj w ogóle.
Oh yeah, baby. On the way.
Co ty tam jest stalkerem poszedłeś? Co ty robisz, gościu? Czemu cię tu nie ma?
Yes, indeed.
No, jeszcze ucieknę?
Add-on.
Nie łudzę się nawet za bardzo, ale kto go tam wie. Nie, nie uciekłem. Feels Badman.
Bad news?
Not enough minerals.
O, ja tu nie zrobiłem orbitala.
Not enough minerals.
No to słabo trochę. Niedobrze, niedobrze.
Not enough minerals. Not enough minerals.
Been waiting on you. Bad news?
Command center upgrade complete.
Może jakiś bunkier? O!
SCV ready.
Fight or flight. Yeah, transformation systems primed.
No i zranił mi Wikinga, zarysował. Buc jeden.
Big job, huh? SCV ready. Uh-huh.
You want a piece of me, boy?
SCV ready.
Ready for dust off.
SCV ready.
Inbound. Picking up or dropping off. Loud and clear.
SCV ready. SCV ready.
Confirm. On my way. Will do, Command. Understood. Dropping off.
No,
Talk to
In the rear with the gear.
ciężko.
Waiting on you.
SCV ready.
Ale w sumie wyszło dobrze, myślę.
What's going on? Bad news?
Add-on complete.
Armed and ready.
Not enough minerals.
SCV ready.
Not enough minerals.
Ready to play.
Not enough minerals required.
Been waiting on you.
SCV ready.
Add-on. Not enough minerals. Not enough minerals.
A ty, ja tu mam wikinga, ty.
Transformation systems prime.
Zapomniałem.
You ready for war? Maybe.
Go ahead.
Fight or flight? Yeah, right.
ETA 1 minute.
Jezu, ile tego jest.
SCV ready.
Will do, Command. Loud and clear. Now what?
Let's get into the fight.
Life flight's here.
SCV ready.
Picking up or dropping off? In the pipe, 5 by 5. Here's your stop.
You ready for war?
SCV ready. There's something in the way.
Not enough minerals. Mineral field depleted.
Dropping off.
SCV ready.
Confirmed. Here's your stop. Well, hallelujah.
No, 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 no.
Piece of me, boy.
Dobra, no. <laughs> No ciężko wygrać same. Znaczy ja tak naprawdę wygrałem tym dropem, nie?
Not enough energy.
Ale... No ale z gry nie wyszedł.
In the rear with the gear. SCV ready.
Ready for pickup? Pick.
In the rear with the gear. Ah!
Research complete.
You scared me.
This better. It's go time.
Big
Where's the
Been waiting on you.
Need something blown up?
Base is under attack.
<laughs> Jak się wkurzył.
Fueled up, ready to go.
Command center upgrade.
SCV ready.
Not enough energy.
Looking forward to it.
Jak przegram? No trudno.
Waiting on you.
Go, go, go!
SCV ready.
Kaboom, baby!
Huh? We hear you.
Not enough minerals. Not enough energy.
You gonna give me orders? Been waiting on you. By the numbers.
SCV ready.
Who wants some? This better be good.
In the rear with the gear. Bandit. Big job.
By the numbers, boys.
Base is under attack.
Been waiting on you.
What's going on? SCV ready.
Are under attack.
GG.
Upgrade complete.
Siadło. Takiej recenzji oczekiwałem? <laughs> Jakiej recenzji? Siema Lala. Siema Wilk Wilczek, witam, witam. No dobra. Viking Drop nawet się okazał całkiem mocny i nie taki znowu zły w kwestii build orderu. No i obrażenia mają te wikingi. Jeszcze jak się jakbym trochę lepiej pomikrował, to pewnie bym wygrał. Udało się to trochę lepiej zrobić. Krenix, o co tu chodzi? Terran Diamond League, no ale czego nie rozumiesz, Krenix, no? Gram sobie Terranem na nowym koncie. Siema Rakim, witam mocno. Siema, siema. Wikma, who is this Protoss? This is Diamond 2 from Europe. A że na Facebooku ten przepis? No ja przeczytałem, ale powiem ci, że jak przeczytałem zdanie cytrynowa trawa, powiem ci, no jakby, no na balkonie u mnie nie rośnie. <laughs> Jeszcze się nie spotkałem. Ale jakby co, to ja sobie to zapamiętam w miarę. Znaczy, nie, że zapamiętam, tylko mam zapisane, nie? Może coś się z tego urodzi. No zrobić nie zrobiłem jeszcze. Ale no. Chapeau Karot, siema, witam mocno. <laughs> Przeczytałem. Fajny wstęp był w sumie. Ale no. Zobaczymy. Może coś z tego wyjdzie, a może dam komuś, żeby on to zrobił z tym przepisem. Zobaczymy. Niedługo zamiast zwykłej trawy będzie rosnąć cytrynowa trawa. No to kozacko. Zostają teraz czołgi, Banshee albo Ghosty Szega Gdynia. Już były Ghosty w sumie, tak nuki, był taki potrójny nuk na Zerga zesłany, fajny, to od razu ekspansję mu zniszczyło. Tak, smurfuję dla zabawy. Siema De Tomaso.
Big job.
A i TVT, no to to jest przykry matchup. No ale to się nie da mas czołgów zrobić raczej. Chyba że Banshee. Banshee. Dobra, możemy spróbować Banshee.
SCV ready.
In the rear with the gear.
Not enough minerals.
Co teraz jest w mecie na Tosa? Dalej się gra to samo?
Not enough minerals. Not enough minerals.
Czekaj, niech pomyślę. No, Terranem na Tosa tak, no piechota z minami, nie? Tak. Ale dorzuca się dość szybko ghosty w sumie. No. Taka jest różnica i ghosty mają teraz takie ulepszenie od patcha, że EMP działa na większym obszarze.
Additional supply depots. Not enough minerals.
Mhm. A, że Protossem.
Not enough minerals.
To czekaj. No, to z grubsza to samo. Może częściej wcześniej kolosy. No, u mnie w moim stylu gry się niewiele zmieniło na Terrana. W sumie. Nie wiesz, co się gra. No, możesz od Blinkstalkerów. No, w zasadzie wszystko może zrobić Protosy na Terrana.
Big job, huh?
Zrobienie Mothershipa zergiem. <laughs> Zergiem wszystko jest możliwe.
What's going? Big job.
De Tomaso, chciałeś pograć w StarCrafta, ale odpuścisz, jak widzisz, jak ja gram. No ale ja gram no wiele lat, nie? To się nie nastawiaj, że musisz tak grać. To możesz grać sobie na luzie, na spokojnie. Od tego też zaczynałem. Pamiętaj, że ja też kiedyś byłem takim, no, początkującym.
Command center upgrade complete.
The Grim Reaper has arrived.
Not enough.
Też nie wiedziałem nic o skrótach klawiszowych. Nie wiedziałem, że się shifta w ogóle można użyć. A teraz masz na YouTubie takie poradniki ode mnie, że kochany.
I'm listening.
Góra miesiąc i Grandmaster słyszałem. No nie jest tak?
Fear the... What? You want something? Death from above.
Additional supply depots required.
No to są już drugie raksy, jak na mój gust. Kochany, czy ty mi robisz Reaper Rusha?
Add on.
Kill.
Our SCVs are under attack.
No byś się wstydził. Mój pierwszy mecz będzie przegrany na Reaper Rusha?
Our SCVs are under attack.
Serio? No bardzo nieładnie z twojej strony.
I'm listening.
Byś się wstydził.
What's it worth?
No byś się wstydził.
You want something?
Skandaliczne zachowanie.
Got that? Let's do this.
Why not?
Not enough.
Chociaż może nie przegram.
Time's a waste.
In the rear with the gear.
It's about to get heavy. I'm all.
<laughs> Nawet nie wiem, czy ja robię właściwą rzecz z tymi marauderami.
Not enough minerals.
Nie wygląda jak właściwa rzecz.
Just say when.
W ogóle 4 raksy zrobił jeszcze w bazie, Dodo. Wariat, no wariat.
On the way. I'm listening.
No halo?
Agreed.
Ready to raise some hell.
Fair enough. Done. All right.
Co ty czynisz, gość?
Don't leave me hanging. Oh, it's on.
Bandit, what's go?
Go on.
I'm in a heap of trouble.
Time got a whole lot of love. I'm all about that. Just What's it worth?
No, nie zaekspował. Nic w ogóle nie robi w bazie. Typowy kochany terran. Albo się udadzą Reapery, albo nie.
That's all?
I'm in a
Przejście w coś innego? Żartuję? Zwariowałem?
Believe it.
ready to raise some hell.
No niby robię te Banshee, ale to ja już wygrałem. No to jak zrobić Banshee, jak się już wygrał?
Not enough energy.
Say the word, baby. Go on. Time's a wasting.
I'm waiting on you.
Just don't leave me hanging. Got a whole.
Light it up. I'm going in.
Just say
Add-on.
Chociaż...
Pedal to the metal.
Chociaż...
Ready to raise some hell.
Może jeszcze nie.
Yep. SCV ready.
Robimy szybkość do Banshee i niewidzialność do Banshee.
Daylight top. Where? I'm waiting on
go on.
Tu jest blokada supply depotem, żeby on nie mógł wskakiwać w ogóle.
you. Are you ready?
Don't leave me hanging. Oh, it's on. Why?
Fatality.
Believe it.
I co, wychodzisz z gry? Wychodzisz, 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 wychodzisz?
Engine screaming.
Nie, nie wychodzi.
Additional supply depots required.
Go ahead.
Not enough energy.
Loud and clear.
Our SCVs are under attack.
Yeah?
No skandal.
Just say
Że on dalej tego próbuje.
the word, baby.
I got... Yeah.
No! No już miały wjechać w białym, zielonym garniturze. I pyk, pyk, pyk.
Research complete.
I miazgunia z ciebie. Czekajmy, aż zniszczą, bo tak to miało wyglądać właśnie. <laughs> No i wyjaśnił, jednak trzeba umieć czytać grę. Po arci, siema, się, witam mocno. Postaw jeszcze depo od lewej, od rampy. A, że tutaj, tak? Nie, no to gdzie on nie wskoczy, to i tak nie ma znaczenia. I tak miazga z niego już. Dobrze, teraz mogę wyjść. Ile mu ubiłem? Jak to jedną? To się już nie liczą, jak on wyjdzie z gry, kile? No to też nie fajnie. Siema kosiarz, witam, witam. No tak się bawię kulturalnie Terranem. Póki co jeszcze nie przegrałem chyba. 14-0. Teraz proxy eBay <laughs> na luzaku. 4 raksy na koniec. Krążowniki Maras. No już były dwa razy. Jak najszybciej nauczyć się najczęściej używanych buildów stylów gry tymecki, aby poznać rasę dogłębnie, a dalej szlifować wszystko na rankedach, bo granie po prostu no bla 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 jest trochę głupie, jakieś konkretne poradniki, strony z buildami, możecie coś poradzić, no. O! Już dostaję snajpę od widzów. Jest indyk i barcode.
Game paused.
<laughs> Sorry. Wrong button. <laughs> No mam się, że jest drużyny indyk i po angielsku tak pisze.
Game resumed. Not enough minerals.
No ma to sens. Do gościa o ksywie pchantaczkę.
Bad news. SCV ready.
Not enough minerals. Not enough minerals.
SCV ready.
Razim? A chciał stream zapauzować.
Additional supply depots required.
Move it. Ah! You scared? Go ahead.
Not enough minerals. Not enough minerals.
SCV ready.
Not enough minerals.
Ah!
Not enough minerals.
Nie widział? Dobra, to dobrze.
Not enough minerals.
Czemu oni robią string snipy? Przecież to w ogóle zabija całą zabawę. A, Wilk Wilczek, dobra, to nie jest źle. Już myślałem, że papi.
What? In the rear.
Najgorzej, no najgorzej. Pozdrawiam cię, papi.
Huh? SCV ready.
No teraz to głupio trochę robić te proxy, no ale <laughs> jakby build już został wybrany.
Yeah.
Insufficient Vespene gas.
Oj, to już są SCV zakolejkowane.
Add insufficient Our SCVs are under attack.
Chyba już zauważył, co się dzieje. Forge'a?
Add-on complete. Not enough minerals.
No dzikus, dzikus.
Go ahead. Yeah, whatever.
Nie rób kanona. No zrobił kanon.
Will do. Bad news.
It's go time. Got a whole. Say the word, baby. Let's have a blast. Just
Ah! You scared me.
time's a wasting.
In the rear with the gear.
Go on.
Not enough minerals. Not enough minerals. Base not enough minerals.
Jeszcze zniszcz.
Not enough minerals. Not enough minerals.
Dobra, to matematyka.
Not enough minerals.
300 podzielić na 20. 15.
Just say, go on.
Czyli z 5 marauderów to będzie 3 salwy i nie ma kanona, ale z
Not enough minerals.
Say the word, baby.
jeden nie będzie mógł atakować.
Additional supply depots required.
Don't say.
Supply block jeszcze. To dobra matematyka wyszła, myślę.
Not enough minerals.
Go on.
Dobra.
Sure.
O, to będzie dobry moment.
Got it.
Additional supply depots required.
Sucks to be you. First round's on me.
Całkiem sprawnie poszło.
Why not?
Not enough minerals.
Got a whole lot of love. Believe it, time's a wasting. Sure thing.
SCV ready.
Oh,
Not enough minerals.
just say when.
Dobra. No i siadło. Niecałe 4 minuty. Proxy maraudery. <laughs> Niestety. Czemu jesteś na barkodzie? Się bałem, że jakiś papi, dlatego robiłem proxy. Tak, to bym chyba proxy nie zagrał. Dobry mecz.
Czy próbowałeś kiedyś zrobić atak z grupki składającej się z każdej możliwej jednostki? Jeszcze to trzeba nie. Jeszcze nie. Zrób 4 baraki. Tylko jak ty byłeś początkującym, to ja miałem mniejszy transfer niż dzisiaj zajmuję zdjęcie.
Follow Indie StarCraft.
<laughs> Co? Ja też na początku przecież nie miałem transferu praktycznie. O, i 5 dyszek od Rakima. Mega dziękuję, Rakim, za hojność. Wczoraj i dzisiaj? Albo przedwczoraj i dzisiaj? Jakoś tak. Dzięki wielkie. Doskonale. No i to zwieńczenie streama, żeby też za szybko nie było może tego mastera. Chociaż niestety zbliża się nieuchronnie. Jeszcze 1300 MMR do Grandmastera. Tak? Chyba tak. 15-0 póki co. No ciężko jest przegrać, nawet jak tak tą jedną <laughs> ręką grać. God Fwycket, siema, witam mocno. O, już masz platynę 2, elegancko, 3 dni temu zacząłeś grać. No to witamy, witamy. Dzięki Michael, siema. Czy zarzucę dobrą stroną, aby spróbować buildów? Tymecki. No, z GSL-a jakiegoś możesz brać buildy, albo z... Znaczy może nie z GSL-a. No z jakiegoś dużego turnieju możesz wziąć replaye i tam są buildy progamerów, tylko wybierz sobie taki build w miarę standardowy, dobry, mocny, solidny, nie? Ze stroną jest ciężko. No jest spawningtool.com. No i też swoje buildy w miarę polecam, ale no, coś takiego. Kiedy sub 100 APM challenge, no jedną ręką to właśnie dokładnie 100 APM wyszło. Gdzie to było? O, to to. 9.33 na Protossa Terranem jedną ręką. Widzisz, jaka łatwa rasa. No ale to on miał 159, ja miałem 100. <laughs> Ja jestem pcham taczkę. Aha. <laughs> Nie zgadza się, bo jeden APM za dużo. No tak. No tak.
Dobra, dzięki, że byliście. Klawiaturą numeryczną zamiast myszką? Nie, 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 to nie wiem nawet, jakby to miało działać. Nie bardzo. Dzięki, że byliście. No nawet się fajnie ubawiłem. Terranem taką, dla odmiany. Jutro pewnie trochę dalej pogram. No i potem już będę tryhardować, żeby bić tego GM'a, bo to jednak takie banalne nie będzie. Pewnie nawet jakieś realne build ordery będę stosować. No, raczej trzeba będzie. Printf bił mastera samą klawiaturą. <laughs> Ale to mastera to dość łatwo, myślę. Na kierownicy. Do jutra, do jutra. Jutro też o 20 jakby co. Czy od dzisiaj tylko Terran na streamach? No przez jakiś czas sobie Terranem pogram. Chyba że będzie powód, żebym pograł Protossem, to pewnie pogram Protossem. No to dziękuję Rakim, Mnil7 za suba z Twitch Prime, Hifu za 8 miesięcy dziękuję i ten. Pozdro. Cies do Minzem, dzięki za suba z Twitch Prime, Fred, Ventry dzięki za donaty, Engry dzięki za hosta. No i super. Poprosimy link do filmu z turnieju, Szaga Gdynia. Znaczy, u mnie na YouTubie się pojawiają tak jakby jak oglądam swoje gry z turnieju. No ale to jest takie oglądanie takie o. Jak chcesz z komentarzem angielskim, to nawet ci mogę podać link, jak chcesz. Ogaming Intervideos. To zaraz. I na YouTubie dziękuję za oglądanie. Cześć, cześć, follow IndyStarCraft.